Za chwileczkę wejdziemy do naszej klubowej telewizji, do siedziby Widzew T V. Zobaczymy, jak wyglądają przygotowania do meczu ze Skrą. To dosyć spokojne spotkanie, ale nie ma co ukrywać, że pracy jest też dużo. No i cóż, pukamy.
Jedynkę.
Nie, ale chyba wiesz co, dwójkę nam coś zawsze.
Nie, ale to i tak jest tylko na jeden mikrofon.
A panowie, ile, ilu kamer zazwyczaj używacie do na przykład prowadzenia studia albo do transmisji z meczu? Bo myślę, że kibice nie dostrzegają tego, ile trzeba pracy włożyć w tak, budowanie takich kulis spotkania.
Dwie kamery do studio i dwie kamery do nagrania transmisji meczu.
No dobra, teraz ujawnijmy największą tajemnicę. Który z was jest lepszym operatorem?
Ja. Tak, słucham. Tak, będziemy szli z...
Antoni, ty czego wypatrujesz?
Ja nie wiem, jak on ma na imię.
Ja wypatruję zawodników, patrzę od razu, nawet spojrzałbym tobie tutaj w oko kamery, ale zerkam, czy coś się dzieje.
Antoni. A co?
Ty też spojrzałeś, że nic się nie dzieje, bo nic się nie dzieje niezmiennie.
Mamy kartę, a Antoni.
No ale trzeba wywiady zrobić do studia przedmeczowe, także to jest na dzisiaj zadanie, to pierwsze.
Ja wyjdę.
No a potem już stanowisko gotowe, jedziemy z całym meczem, dziewięćdziesiąt minut walki. dziewięćdziesiąt minut, mnóstwa bramek, tak, ja będę walczył ze sobą, żeby, żeby nie powiedzieć czegoś głupiego.
Ty też walczysz. Andrzej, Andrzeju, wygrałeś derby ostatnio.
A tak, młodzieżowe.
Ja... No opo- opowiedz troszeczkę o tym spotkaniu, bo do meczu jest jeszcze trochę. Eee, cztery jeden?
cztery jeden, ale najważniejsze takie przełamanie. Chłopaki długo pracowali, tak mocne zderzenie tutaj z Centralną Ligą Juniorów. Jak wiemy, nie szło za dobrze, chociaż ze dwa trzy mecze można było spokojnie i uważam, że wygrać, bo tych sytuacji sobie stworzyli. Więc wreszcie taka nagroda, przede wszystkim zwycięstwo. Drugie to wiadomo, że okoliczności, bo z rywalem naszym z Łodzi to cieszy gdzieś tam podwójnie, ale nie zmienia to faktu, obojętnie z kim byśmy wczoraj nie grali, no to po prostu chłopaki poprzez tą swoją pracę, jaką wykonują już tygodniami tak naprawdę, a nawet i miesiącami, no to na pewno to był ciężki dla nich okres, że nie punktowali. No ale wreszcie to przełamanie takie, e, duża radość. E, no dzisiaj będzie taka wstaweczka e, w Widzew T V, w analizie i młodzież się pojawi.
O, proszę.
<laughs>
A teraz trudne pytanie. Było ci przykro, że nie było mnie ostatnio w studiu?
Wiesz co, no mieszaliśmy składem, tak? Trener Niedźwiedź mieszał, my mieszaliśmy tym składem, to chyba też świadomie zrobiłeś, czy nie?
Rotacja. Znaczy, wiesz co, no działo się, no i trzeba było dokonać...
I poskutkowało, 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 już na początku stwierdziliśmy na ostrzu noża, tak, ale wiemy, że ciężko pracujesz, więc też czasami musisz się oddalić od tego obiektu, żeby zaczerpnąć nowych myśli.
<laughs> Znaczy, znaczy postawiłem sprawę na ostrzu noża. Znaczy ja skau- skautowałem, skautowałem.
Skautowałem, więc nadal w pracy.
<laughs> Tak, dokładnie.
No to ciężkie czasy. Yy, tak, było przykro, ale stawialiśmy na zwycięstwo.
Po drodze odwiedzimy też naszego D J-a Jarka, który chyba za kilka minut będzie szykował się już do obchodu stadionu. To jest taka czynność, którą trzeba um, przejść Do nomen omen wybiegać przed, przed meczem półtorej, dwie godziny przed otwarciem furt stadionowych po to, żeby sprawdzić, czy cała komunikacja, nagłośnienie działają i niestety albo stety na naszym stadionie trzeba to zrobić ręcznie. Osoba, której na pewno nie kojarzycie, no bo to jest człowiek cienia, Jarek, czyli <laughs> nasz D J stadionowy.
Cześć.
Jarek, jak tam przygotowania? Tu masz mikrofony, czyli jakieś testy się szykują.
No jeszcze, jeszcze idziemy sprawdzić, wiesz co tam e, Polsat tam wstawił jeszcze nadajnik i coś tam się dzieje z nim, więc musimy pójść to jeszcze przed meczem wszystko przygotować, zobaczyć, czy nie ma jakichś e, zakłóceń.
Pokaż. Aha.
No, bieganie po prostu, tak? Przed meczem jest tego dużo.
No to, to powiedz mi przede wszystkim, bo ostatnio trochę zmian, jeśli chodzi o um, te przygotowania do meczu, te ostatnie pół godziny, no chociażby odliczanie się pojawiło, więc takie nowości. E, o, przyszła reszta ekipy. Siema. Siema. O, przerwali nam trochę, ale możemy kontynuować. No ostatnio odliczanie chociażby się pojawiło, trochę materiałów. Kiedy ty musisz w ogóle dostać te materiały, żeby przygotować wszystko z pracownikami Makisu?
No to jest dobre pytanie, wszystko zależy od materiałów, tak? No coś, co mamy stałe, no to staramy się to w miarę szybko, że tak powiem, zorganizować, czyli około przed meczem maksymalnie dwie godziny, tak? Przed meczem, ale dla nas przed meczem to jest zupełnie inna niż dla e, kibiców godzina, tak? Bo kibice są wpuszczani półtorej godziny przed meczem, czyli my liczymy od tych półtorej godziny jeszcze dwie godziny, tak?
Mhm.
Więc no i tak się cieszymy, że ten dzisiejszy mecz jest o godzinie piętnastej, nie o dwunastej, tak?
No dobra, teraz będzie najtrudniejsze pytanie, bo on pewnie obejrzy później kulisy. Jak się współpracuje ze speakerem stadionowym?
E, dziewiętnaście lat z Marcinem współpracuję.
U, u, łez, potu i krwi.
Tak, no dużo przeszliśmy, e, często się kłóciliśmy, często oczywiście już jak wszystko ochłonęło, zawsze usiedliśmy i spokojnie była gada.
Przy robotniczym.
Przy robotniczym, wcześniej, jak nie było robotniczego, były inne, że tak powiem, specyfiki, ale nic, co jest zabronione, tak więc generalnie no, trzeba pracować, no, trzeba być elastycznym.
Jasne.
Dzisiejszy mecz jest dedykowany nie tylko dzieciakom, ale także osobom, które cierpią na autyzm. Kwiecień to jest miesiąc świadomości i wiedzy na temat autyzmu. My współpracujemy z jedną z takich fundacji, Fundacją G I M z Łodzi z ulicy Tatrzańskiej, która prowadzi szkołę, prowadzi ośrodek, terapię zajęciową. Dziś jest okazja, by przyjrzeć się temu, by uzyskać więcej informacji na temat tej choroby, tego innego sposobu tak naprawdę widzenia świata. Stoisko Fundacji G I M, dziś także przed stadionem, możliwość również założenia specjalnych takich okularów, które pozwalają nam zobaczyć świat oczami człowieka cierpiącego na autyzm.
Dzisiaj mamy tutaj swoje stoisko przy okazji meczu Widzewa. Dziękujemy serdecznie za zaproszenie. I chcemy trochę opowiedzieć o autyzmie. Chcemy budować świadomość autyzmu, budować akceptację i tolerancję dla autystycznych rodzin, które tutaj też być może znalazły się na meczu. Szukamy też darczyńców, którzy zechcą wspomóc nasze działania finansowo, ale przede wszystkim chcemy, oj, <laughs> chcemy to, tą świadomość autyzmu szerzyć i pokazywać, że osoby autystyczne są wśród nas i bardzo potrzebują naszego zrozumienia i akceptacji. Dostaliśmy takie zaproszenie, za co jeszcze raz serdecznie dziękuję, a staramy się pojawiać po prostu w różnych miejscach publicznych i szerzyć tą świadomość autyzmu, gdzie tylko się da, opowiadać o tym po prostu, co robimy na co dzień, jak pomagamy i zachęcać ludzi do tego, żeby pomagali razem z nami.
Kapitalny jest finał akcji fanklubów Widzewa. Dla wszystkich zaangażowanych w tę działalność tak naprawdę ogromne, ogromne słowa gratulacji. Dzisiaj te prawie cztery tysiące dzieciaków, które znajdują się głównie na trybunie B, ale także na części trybuny C, no to jest widok nieprawdopodobny. Wszystkie w koszulkach, w bluzach, w szalikach. No, będzie to dla nich, myślę, niezapomniany dzień, wyjątkowy dzień i ja mam nadzieję, że będą tutaj do serca Łodzi chętnie wracać.
Reprezentujemy fanklub z Niewiadowa. Przyjechaliśmy dzisiaj w sto dwadzieścia osób. Dla większości chłopców jest to już kolejny nasz mecz tutaj w sercu Łodzi. Poprzednim razem byliśmy w prawie sto pięćdziesiąt osób, także rekordu nie udało nam się pobić, ale jeszcze sporo meczów przed nami i mamy nadzieję, że ten rekord, jeśli chodzi o dzieciaków, będzie pobity.
Rozumiem, że niektóre dzieciaki wracają tutaj do serca Łodzi już kolejny raz.
Tak, to, to też jest zorganizowane dzięki tym dzieciakom, które jak już raz tego bakcyla złapały, przyjechały tutaj, zobaczyły, jaka jest atmosfera na meczu, to co jakiś czas yy, proszą nas, żeby, żeby tutaj wrócić, a my jak najbardziej jesteśmy za tym, żeby, żeby tutaj wracały.
My przyjechaliśmy z Koluszek, mamy setkę dzieciaków, niektórzy są pierwszy raz, niektórzy kolejny raz już, Ra- razem z dorosłymi, opiekunowie i miejmy nadzieję, że zapamiętają ten mecz i wygramy. To jest bodajże już chyba jedenasta albo dziewiąta akcja, nie pamiętam dokładnie, ale dzieciaki nas proszą, w szczególności dzieciaki i no co, trzeba y, dzieciaki zabierać, żebyśmy wdrożyć im, zaszczepić serce Łodzi.
dwadzieścia sześć Henryk Radas. dziewięć Przemysław Kita. trzynaście Ernest Terpiłowski. dwadzieścia Patryk Lipski. dwadzieścia
Jak ocenisz pierwszą część gry?
E, szczerze mówiąc, spodziewałem się, że, że nie będzie to łatwy mecz, aczkolwiek e, tutaj tak naprawdę bardzo mi szkoda, że tak łatwo Widzew stracił tą bramkę na, na zero jeden. Cieszy na pewno to, że budują wiele akcji, wiele, wiele, wielopodaniowych akcji i wiele składnych. Mm, brakuje tych ostatnich podań moim zdaniem i, i tego wykończenia. Tutaj troszeczkę decyzyjność szwankuje. Mam nadzieję, że, że w drugiej połowie będzie lepiej. Myślę, że trudno ma dzisiaj Przemek Kita, który no, nie ma co się oszukiwać, Skra ma y, bardzo rosłych i, i widać ostro grających tych dwóch stoperów, więc nie ma łatwego życia, ale Ernest Terpiłowski tutaj na tym prawym skrzydle działa jak może i mówię, dokładność i w drugiej połowie myślę, że będzie lepiej.